Dzień dobry wszystkim, z tej strony Lourdes, witam Was bardzo serdecznie w naszym kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Biomutant. Naszym głównym zadaniem jest wrogi fort, gdzie też jesteśmy.
Jest w gotowości, by wkroczyć do fortu wraz z tobą. Każdy przejęty posterunek staje się źródłem światła dla twojego plemienia.
Okej, okay, tak więc tutaj w poprzednim, e, przy poprzedniej próbie przejścia niestety miałam glitcha, musiałam zresetować grę. Mm, tak więc całe szczęście nie jest to punkt krytyczny, w którym gra blokuje się i uniemożliwia nam to dalszą kontynuację. Ła. I całe szczęście wszystko wróciło do normy. Troszkę się przestraszyłam. W sumie to był pierwszy chyba glitch w tej grze, na jakiego napotkałam. Nowe zadanie główne, podpałka. Okej, podejdźmy.
Tym można rozpalić ogień. Suchotraw chyba łatwo zajmie się ogniem. Musisz tylko zapewnić iskrę, która roznieci pożar.
Okej, zróbmy to zatem.
Ciesz się mrokiem, póki trwa.
Trzecie sianko.
Płonie jaśniej niż światło.
Okej, tutaj widzę kolejni przeciwnicy. Strasznie toporna jest ta nasza broń wręcz.
Ktoś zamawiał naleśnika?
Są momenty, kiedy żałuję, że nie wybraliśmy sobie e, tutaj, wybierając klasę postaci, mm, takiej kategorii, w której możemy korzystać z dwóch broń, dwóch broni jednorę-, y, o Boże, z dwóch broń y, po jednej w każdej ręce.
Skwierczogień. Dobra, chodźmy zatem na górę, gdzie prowadzi nas znacznik z tym, że... O, to jakaś interakcja. No i oczywiście jak coś znajdziemy po drodze, no to przecież przytulimy. Ojejku, a co to takie? Kolorowe, ładne. Oni tutaj hodują jakieś takie owocki, ale ja nie mogę tego zbierać, a szkoda. Okej, dobra, co z tym ogniem? Jak ja się mogę tam dostać? Tutaj widzę jakąś drabinkę, tylko... Niby tutaj jest jakieś przejście, ale czy to prowadzi do góry? Raczej nie. Ale mamy tutaj
Jesteśmy samotnymi zwierzętami, które całe życie próbują być mniej samotne.
kolanko gacie. Weźmy je zatem. Musimy znaleźć wejście na górę. Z tej strony raczej ciężko. Spróbujmy tutaj wejść. Chociaż nie, kurczę, zrobiłam kółko. Ewidentnie, zobaczmy na mapę. Zbadaj skwierczogień. A może ja tutaj się mogę powspinać? A patrzcie, kurczę, cały czas zapominam, że jesteśmy tutaj takim cwaniaczkiem wiewiórkowym, który faktycznie tutaj naprawdę konkretnie może się wysoko wspinać. O, dobra.
Bardzo proszę, to skwierczogień. Popracuj przy niej, niech zacznie skwierczeć.
Nice. I jeszcze tutaj. <laughs> Ha, bo to są...
Ładnie skwierczy.
<laughs> Nieźle. Dobra, puśćmy to. Wyważ taranem bramę.
Pora obrać własną drogę. Taran to chyba świetny sposób na sforsowanie bramy.
Raczej nie powinno być większego problemu.
Na pewno wystarczy tylko stuknąć, a się otworzy. Taranująco.
Dobra. Czemu nikt mi nie pomoże? Tylko stoją i kurczę klaszczą.
Jagni dążą do jak najszerszej ekspansji i co najważniejsze, chcą, by się ich lękano.
Карьерные станции.
Pragną unicestwić inne plemiona, ponieważ pokój mogą zagwarantować tylko dzięki przewadze.
Унавохни тлухони. Якут нестасны окони. Скуни.
Nie spodziewał się, że tak się to potoczy. Ciężko będzie odwieść cię od zamiaru walki.
Скуни.
Lepiej nie rzucaj wyzwania komuś, kto nie ma nic do stracenia.
Ty, ale tutaj cwaniaczek. Ej, zadaje naprawdę sporo obrażenia. Nie będę ukrywać. Jest, już mi pół życia odebrało. Lepiej nie podchodzić. Jaki on jest potężnie szybki w ogóle. Dobrze, że się tak troszkę nawet zaczął teraz na nich skupiać. O nie, pokonał go! Dobra, trzeba mu dokopać, nie ma co. A idź mi ty. Zostaw moich pomocników. Aj. Czekajcie, szybko weźmy sobie jakąś tutaj miksturkę. Weź tego kijora. Okej, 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 okej. No nic. Yy, szybko, szybko, szybko. Mała apteczka, opatrunek. Dobra, niech będzie smaczek. Dobra, udało się. Fort plemienia zdobyty. Konkretnie.
Yara full vasne habele.
Wrogi Sifu został pokonany, a los jego plemienia jest w twoich rękach.
Karamotti.
Możesz zdecydować o ich losie, jednak twój wybór będzie miał swoje konsekwencje.
Karamotti.
Pozostawi los wrogiego Sifu tobie. Radzi jednak, by okazać miłosierdzie, gdy czynisz dobro, ono powraca.
Albo możemy zamknąć go pod kluczem w naszym forcie, albo niech do nas dołączą. No dobra, ale jak dołączą, no to co z tego, jeżeli się potem zbuntują? No ale możemy zaryzykować.
Tik.
Uważa, że gestem dobrej woli jest zaoferowanie pomocy innym, kiedy tego potrzebują.
Polok maratik.
Każdy jest kowalem własnego losu, na dobre i złe. Nie można cofnąć swoich czynów. Będą stać ramię w ramię, dopóki nie zostaną przywrócone porządek i sta... Musisz zdobyć wrogie posterunki i osłabić ich plemię, by rzucić wrogiemu Sifu wyzwanie w ich forcie.
Netrowie.
Schleine forrutna mika.
Twój Sifu jest zadowolony. Jesteś o krok bliżej do zjednoczenia plemion. Szkoda jednak, że w tym wszystkim tak istotną rolę odgrywa przemoc.
Polok maratik.
Wciąż jednak martwi się losem świata.
Ah, beremba.
Nie możesz przegrać tej wojny. Jeśli źle ją zakończysz, wysiłek wszystkich pójdzie na marne. Odpowiednie zakończenie pozwoli zamknąć temat.
Polo sekada bodo.
Mówi, że jest w tobie o wiele więcej siły niż wtedy, gdy cię poznał.
Polo sekada bodo.
Wiesz lepiej niż ktokolwiek, że wciąż waży się los świata. Jednak w tym świecie wszyscy muszą postępować zgodnie ze swoim sumieniem.
Tankant.
Los świata zależy od tego, czy dobro zwycięży. Drzewo życia wciąż stoi i to od ciebie zależy, czy tak będzie do końca.
Okej, mamy nowe zadanko główne. Zdobądź plemienną broń wroga. Tutaj coś mamy. Ło, dostaniemy dzidę.
To laska Jagnich.
Ciekawe, jakie ma statystyki.
Musisz się skupić, kiedy historia zaczyna dotyczyć ciebie.
Nowe Wung Fu. Dobra, zobaczmy sobie na sprzęt. Serio, laska plemienia? Taka słaba? No ta moja to już jest tak wypasiona, że... Chyba że zrobimy taki myk, że sobie tutaj A, nie możemy nawet jej upgrade'ować. No to mega słabiutko, nie będę ukrywać. Okej, zobaczmy zatem nowe Wung Fu. No nic. Czyli tak, tutaj mamy wszystko pięknie na zielono. Tu żadnych posterunków nie ma. Mm, o, teraz jak już udało nam się pokonać, e, tamte, tam, tą taką główną fortecę, to pojawiły nam się te wszystkie znaczniki po kolei, jakie tutaj, e, są na mapie. Co tutaj jest? Ocaleni więźniowie. Dobra, ustawmy to sobie i myślę, że możemy też troszeczkę tutaj, y, wyczyścić mapę na dole, jak już tutaj doszliśmy. Dobra, tutaj musimy... Jak tu się wychodziło? Ale nas przeniosło. Tak gdzieś było to wyjście. A, tutaj było można wypłynąć. Ale też można wyjść. Okej. Wyjdźmy sobie zatem tędy i będziemy się tam musieli mimo wszystko i tak przedostać. Może zobaczmy na mapie. Powiem wam, że w sumie to teraz nie wiem, czy dobrze zrobiłam. Może chodźmy tutaj, wtedy zejdziemy na dół. Chyba wydaje mi się, że będzie bliżej. Bo jak ja tutaj mam krążyć, to to troszeczkę się mija z celem, a chcę to jak najszybciej ogarnąć. Jak najkrótszą drogą.
Przy odrobinie szczęścia wypatrzysz kłopoty odpowiednio wcześnie.
No i elegancko. Ja teraz sobie ładnie zejdę. Zobaczmy. Okej, dobra, tam sobie odbijemy w drugą stronę.
Też nie ma oczywiście co zostawiać wszystkiego na sam koniec. Szczególnie jak już musieliśmy wrócić na tę stronę mapy, to myślę, że przy okazji możemy... E, tutaj coś... Ktoś... A tutaj są maleństwa. Okej. Gdzie jest ten drugi? Cwaniaczek. No i tu cię mam. Dobra, weźmy. Jeszcze tutaj ich więcej widzę. Poszedł. Dobra, to co z tym namiotem? Nowy punkt psioniczny. Perfekcyjnie.
Sklepcio. Może coś jeszcze zostało w środku.
Sklepcio. Dobra, zacznijmy od tego dużego. W miarę możliwości. Już nie chcę za bardzo podchodzić, bo jak oni mnie potem wszyscy razem atakują, to zadają mi sporo obrażeń. Chociaż ci to w ogóle są dalekodystansowi, bo strzelają, więc... Ło, ten jaki ma tutaj fajny ekwipunek.
Noc to idealna pora.
Mogliby mi dać taki pancerz, naprawdę bym nie pogardziła.
In mo.
Wydaje się być w dobrym nastroju, mimo że czeka na pewną śmierć.
In mo.
Wie, że ponoć współczujesz innym i ufa, że w twojej naturze leży chęć pomocy potrzebującym.
Badan udina mangwa.
Prosi cię o słuszne postąpienie ze względu na swoje sumienie. Poprzez wewnętrzny konflikt każdy jest odpowiedzialny za własne czyny.
Oczywiście wybieramy pomoc, bo już jak pamiętacie, kiedyś mi się kliknęło, że czuję się ze sobą dobrze i niestety go zabiliśmy, więc...
Sekaya nama
Cieszy się z twojego wyboru. Nie można być dobrym, nie czyniąc dobra.
Dobrze widzieć, jak promieniejesz.
Ech, nikt nie lubi radości. Nie jest fajna.
Noc może być fajna, ale ty nie jesteś.
Jestem bardzo fajny.
Ech, nikt fajny nie musi przypominać innym o swojej fajności.
Bo jeszcze gdzieś jest gadżet z dawno świata. Zobaczmy, czy coś tutaj w środku na nas czeka. O, jest maszyna.
Wygląda na to, że pokrętła muszą być odpowiednio ustawione, żeby urządzenie mogło załadować program.
Hmm. A, okej, dobra. <laughs> Tak to trochę dziwnie wyglądało. No i kolejna znajdźka
Trzeba powstrzymać chorobę, która toczy tę ziemię.
znaleziona. Dobra, tutaj wszystko sobie zbierzemy. No nie za dużo tutaj widzę rzecz. A czemu mi się to przestało wyświetlać w ogóle z daleka, widzicie? Dziwne. Jakby w ogóle mi się te y, możliwości interakcji gdzieś zagubiły w akcji. No ale dobrze. Tym samym również będzie to koniec naszego dzisiejszego odcinka. Oczywiście jak najbardziej zachęcam Was do zostawienia łapeczki w górę oraz komentarza pod filmem. Nie zapomnijcie również o subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco ze wszystkimi odcinkami. I tym samym do zobaczenia już niedługo. Cześć!